Siema widzowie, tutaj nowa seria Dzień z życia ratownika medycznego. Może później będę lekarzem, kto się dowie. Tutaj mamy Janka, który tańczy. I jedziemy właśnie do pracy. Chodź.
Let's go, w końcu praca.
Mamy G-klasę, bo sporo zarabiamy tam. Dobra, tutaj zaparkujemy. Karetka już jest gotowa. Dobra, przebierz się.
Już ja idę do swojego pokoju.
Ja już się przebrałem.
Trzeba.
Okej. Dobra, mamy wyzwanie, że w parku jakiś chłopak został zadźgany nożem.
Już. Potrzeba szybko pomocy. Dobrze, mamy blisko.
Czekaj. Dobra, włączamy syreny. A tutaj jest chyba.
Jezu.
Bierz torbę, bierz monitor. Torba, monitor, torba.
Już, dobra.
Ja biorę monitor. <clears throat> Dzień dobry.
Dobry.
Okej.
A co chodzi? Dobra, szybko.
Dobra, co się stało?
Ale my go nie psujemy, tylko mu pomagamy.
Zostałem zadźgnięty.
Dobra, bierz ten.
Trzeba uciskać ranę.
No. Dobra.
Okej.
Podłączam monitor. Tętno 106, saturacja 97. Okej.
Weź leki, to zapobiegnie na pewno.
Weź ten.
Skupisz się.
Jedz to. Dobra, bierzemy go, weź noszę.
Dobra, wziąłeś leki. Okej. Masz. Idziemy.
Do karetki go.
Połóż się tutaj. Połóż się na noszach. W karetce.
No. Dobra, wracamy.
Na pewno tam musimy jechać? Nie, nie znam tej drogi. A, dobra.
<laughs> Dobra.
Czekaj, jeszcze biorę na nosza.
Bierz go, bierz go, bierz go.
Chyba.
No i na salę segregacji. Salę segregacji. Dobra, no i lekarz się nim zajmie teraz. No lekarz się nim zajmie, okej.
Tutaj, dobra.
Dobra.
Jest, pierwsza akcja dzisiaj.
Odstawiamy karetkę.
Czekaj, trzeba porządek zrobić, bo zakrwawił całe nosze.
Dobra, Janek poszedł na pole. A ty co, czyścisz?
O.
Mam wyzwanie. Przedawkował leki ktoś.
O. A wiemy, jakie to leki?
Nie.
Dobra.
Zobaczymy na miejscu.
Zapytamy się to na miejscu. Od razu wyjmę monitorek i torbę.
To tutaj. Bierz, bo ja biorę torbę, ty monitor bierz.
Okay. Masz monitorek. Okay, dobra. Biegniemy.
Dzień dobry.
O Jezu.
Pogotowie.
Halo, pomoc. Bardzo źle się czuję.
Podpinam monitorek.
Nuvia Lap Relax, to są mocne leki.
Dobra, Ksawery, powiedz Wiela relaks.
Dobra, saturacja, jakie...
Jest trudno.
Nuwiara ple.
Cicho! Ten to jest saturacja jaka?
Dobra. Tętno 115 i saturacja w złym stanie.
Jaka?
W złym stanie.
Ale ile saturacji?
15.
Kurde, dawaj maskę na tlen na masę.
Daję.
Dobra, robię RKO. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. Ile teraz jest?
Okay. Teraz 80.
Okej, polepszyło się. Dobra, no to bierz noszę. Idź po noszę. O dobra.
Da pan wsiąść na noszę?
No, weź go na noszę.
Okej, dobra. To trzeba ostrożnie w drabinie.
Będę trzymał. No, dawaj. Dobra.
Okej, dobra.
Już ci otwieram karetkę. Dobra. Wsadzaj go. Dzień dobry. Proszę się odsunąć.
Dzień dobry.
Gdzie on jest?
Dobrze?
Dobra. Wsiadaj do karetki.
Wszystko dobrze tam z tyłu?
Chyba.
Tak. Chyba jest tylko dobrze.
A jak on był przytomny, jak miał 15 saturacji?
Nie wiem.
No bierz go może.
Już biorę. Wysiadaj.
Okej.
Dobra, szybko na salę segregacji. Do sali segregacji. Karetka. Okej. No i mamy kolejną akcję, widzowie, zrobioną.
Tak.
My nie mamy godzinówek, tylko mamy...
Sekunda minut.
Co?
Sekunda chwila.
Ile w tej rejestracji?
Mamy zamiast ten... Mamy... Zamiast godzinówek mamy jak dobrze akcja przebiegła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się stało?
Ja tutaj na rejestrację, bo ogólnie, nie wiem, ja tylko
Już jestem.
zobaczyć, czy wszystko jest ok. Chcę się zarejestrować.
Okej. No to najbliższy termin za 8 miesięcy.
Dobrze. To tyle chciałem.
Chyba że prywatnie. To będzie jutro.
Można prywatnie.
No to
Dawała?
50 zł.
Dobra, już. Karta. Kartą będzie.
Okej. Dobrze, do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Ty. Sprawdzić, czy wszystko dobrze przeszedł, nie? I na NFZ by było za 8 miesięcy, a na jutro za 50 zł na prywatnie se wziął.
No.
<laughs> Dobra.
Jak to wszystko dobrze już?
Jak on ma śpiączkę.
A.
To były leki na sen.
To chodź. Dobra. To dobrze.
Dobra. Ogarnijmy karetkę, czy wszystko jest dobrze i ogólnie. Dobra, posprawdzaj, czy są jakieś leki.
No już to
Czy są wszystkie?
są tutaj w walizce mojej.
Zobacz, czy są wszystkie. A nie.
O, wszystkie kabelki. Są wszystkie, tak.
Dobra.
Wszystko jest.
I to było na tyle w tym odcinku. Były dwie akcje. Jakiś dziad przyszedł się zapisać na sprawdzenie, czy... Ja tego nie powinienem, bo jestem ratownikiem, ale no dobra, nikogo nie było. Więc my się z wami żegnamy. Nie wiem, jak on się wybudził już ze śpiączki. Dobra. No i siema. Damy wam link do Discorda nagrywkowego w opisie. I siema!